Dzisiaj spotykamy się przy książce Okruchy gorzkiej czekolady, tom pierwszy, Morze Ciemności, autorstwa Elżbiety Sidorowicz, wydanej przez wydawnictwo Zysk. Książkę wydało, wydano w ubiegłym roku, a dziś zapraszam Was na fragment. Dzięki zgodzie wydawnictwa mogę podzielić się z Wami fragmentem książki. Prolog. Gdy po raz pierwszy zobaczyłam ten dom, cały był w liszajach i purplach od łuszczącej się farby. Jego okna przypomina, przypominały wystraszone oczy, a z wszystkich rynien ciekła woda w najmniej oczekiwanych miejscach. Padał deszcz. Siedzieliśmy wszyscy troje. Tata, mama i ja. W samochodzie stojącym pod przekrzywioną bramą i patrzyliśmy na zrujnowaną fasadę. Czy nie macie wrażenia, że wygląda to jakoś, no, głupio? Spytała mama. Istotnie. Dom wyglądał dość idiotycznie. Przed nim był niewielki placyk, sprawiający wrażenie bardzo zaniedbanego podjazdu dookoła pętla dro- pętelka drogi. Z obu stron rosły dwa ogromne czarne świerki. Po kilku pokruszonych schodkach wchodziło się na ganek objęty parą zgrabnych kolumienek, które niczego nie podtrzymywały. Na zdrowy rozum powinien nad nimi być jakiś balkonik, tympalon, daszek czy cokolwiek innego. Ale na ich kapitel- kapitelach leżała tylko płaska płyta i na niej rosło małe drzewko. Wyżej nie było nic, żadnego piętra, żadnej mas- mansardy. Z dachu, w dachu ani w ogóle żadnego y, dachu. To znaczy był, ale zupełnie płaski. Wszystko razem stanowi- stanowiło jakiś przedziwny wybryk architektoniczny. Wygląda tak głupio, bo prawdopodobnie spaliło się całe piętro, powiedział zdecydowanie tata po dłuższym milczeniu. A potem przykryli resztę, resztę płaskim dachem, byle jak, aby się tylko na łeb nie zlało. Tata otworzył drzwi i wyszedł prosto w deszcz. Weź parasol, zawołała mama, wychodząc równie szybko. Ania, masz kalosze? Polecam. Elżbieta Sidorowicz, Okruchy gorzkiej czekolady.